Witam Was, pokażę Wam dzisiaj, jak zainstalować i używać Gatewaya z nowym oprogramowaniem Ultra trzy zero na konsoli z oprogramowaniem wyższym niż pięć kropka zero, w tym przypadku amerykański trzy D S z softem sześć zero. U mnie na stronie eggsample kropka p l znajdziecie pliki i instrukcje. W instrukcji w punkcie drugim wgranie plików, podpunkt dotyczy konsol z firmware'em cztery jeden dziewięć dwa, wgranie pliku launcher kropka dat, na dole posta są linki do pobrania. Po pobraniu pliku zip trzeba w niego wejść i w katalogu G W Ultra trzy zero Public Beta znajduje się plik launcher kropka dat. Skopiuj go, przejdź na kartę S D przeznaczoną dla konsoli i wklej plik launcher kropka dat. Po przegraniu pliku na kartę S D skorzystaj z opcji bezpiecznego usuwania sprzętu, żeby nie uszkodzić karty przy odłączaniu jej od komputera. Kartę S D włóż do konsoli i uruchom trzy D S a. Jeżeli internet nie był do tej pory skonfigurowany w konsoli, należy utworzyć nowe połączenie. Po uruchomieniu konsoli wejdź w System Settings, następnie Internet Settings. Dopiero w tym momencie włącz Wi-Fi. Wyszukaj dostępne sieci bezprzewodowe. Wybierz swoją sieć bezprzewodową. Wpisz klucz zabezpieczeń. Po zapisaniu ustawień połączenia wykonaj test. Konsola najpierw łączy się z Access Pointem, a następnie z internetem. Test zakończony sukcesem. Można przejść dalej. Wyłącz Wi-Fi. Wyjdź z System Settings do menu głównego konsoli.
i uruchom przeglądarkę. W konsoli oczywiście. Kliknij U R L, wpisz adres H T T P dwukropek slash slash go kropka gateway myślnik trzy D S kropka com. Zatwierdź i włącz Wi-Fi. Kliknij menu i gwiazdkę z plusikiem, żeby dodać do ulubionych wcześniej wpisany adres. Po informacji, że adres został dodany do ulubionych, przejdź do ulubionych, czyli kliknij Bookmarks. Na samym dole pojawia się kula, brak tekstu i klucz. To jest ostatnio dodana strona. Żeby dodać do niej opis, na przykład Gateway, kliknij po prawej stronie w ikonę klucza i wpisz na przykład Gateway. Dzięki temu będzie łatwo odnaleźć na liście ulubionych akurat ten dokładnie adres. Aby zapisać Confirm, włącz Wi-Fi i wybierz z ulubionych ostatnio dodaną stronę i kliknij na nią. Jeżeli karty Gateway nie ma w konsoli, menu karty zostanie wczytane automatycznie. Żeby uniknąć przykrych niespodzianek w postaci wyskakującego monitu o aktualizację konsoli, dobrze jest zrobić kopię zapasową NAND i skonfigurować emunand, tak żeby po wejściu w Gateway Mode został wczytany emunand, a nie sysnand. Po wybraniu opcji Boot Gateway Mode i kliknięciu w nią zostanie uruchomiony tryb Gateway, z poziomu którego możemy uruchamiać gry, które znajdują się na karcie microSD. Zaraz po wejściu do menu konsoli należy wyłączyć Wi-Fi. Jeżeli karta nie była wcześniej zaktualizowana i nie była używana na oprogramowaniu Ultra trzy jeden albo wyżej, zostanie wyświetlony monit o aktualizację karty. Tu akurat użyłem karty, która już była wcześniej zaktualizowana. Po naciśnięciu przycisku Select wyświetli się menu z grami, z romami, które znajdują się na karcie microSD zamontowanej w Gatewayu. Krzyżakiem wybierz grę, naciśnij A, żeby ją uruchomić, B, żeby wyjść z menu z romami. W tej chwili nie ma żadnego postępu w grze, natomiast jeżeli jakiś czas bym grał, zrobiłbym parę leveli, chciałbym zapisać stan gry, trzeba nacisnąć przycisk Home, następnie X i potwierdzić A. W ten sposób stan gry z pamięci karty Gateway zostanie skopiowany i zapisany na karcie S D konsoli.
Każdy reset konsoli, bądź ponowne jej uruchomienie, bądź wejście w system settings powoduje, że konsola wychodzi z trybu Gateway i nie jest on dostępny aż do momentu, kiedy zostanie znowu wczytane menu Gateway. Dzięki, że oglądaliście. W następnych filmach będziecie mogli zobaczyć kolejne rzeczy związane z kartą Gateway trzy D S.